Wśród zawodników czołówki światowej takie partie jak ta, którą obejrzymy za chwilę, zdarzają się stosunkowo rzadko, jeśli mówimy o partiach granych tempem klasycznym, ale tempo w Norwegii jest bardzo specyficzne, to są 2 godziny na 40 posunięć bez dodawania czasu i dopiero po 40 ruchu dodawane jest 10 sekund za wykonane posunięcie. To sprawia, że w okolicach 30 ruchu albo nawet wcześniej zaczyna się taka troszkę wolna amerykanka, bo zawodnicy przyzwyczajeni do tego, że w szachach klasycznych dodawane jest 30 sekund po każdym posunięciu dodatkowo, mając na uwadze to, że najczęściej dodawany jest czas po 40 ruchu, są na takim trochę nietypowym gruncie, a to pomaga w tym, żeby grać niezbyt dobrze, niezbyt dokładnie, popełniać błędy i właśnie starcie, które zaraz zobaczymy, było swoistą ruletką, bo tak naprawdę w pewnym momencie tak grający białymi Alireza Firouzja, jak grający czarnymi Shakhriyar Mamedjarow w pewnym momencie partii, mam wrażenie, chcieli zapytać, czy leci z nami pilot, bo ta partia wydawała się zmierzać w kierunku, który dla obu był tajemnicą. Dlatego też było bardzo ciekawie. Zaczęło się od D4 i bardzo modny ostatnio wariant gambit hetmański przyjęty i po E4 odpowiedź E5. To otwarcie widzieliśmy w niektórych partiach Jana Krzysztofa Dudy. Dość dobrze zapisała się w naszej pamięci partia z Maksymem Vachier-Lagrave z warszawskiego Superbet Rapid and Blitz w Warszawie, gdzie Jan Krzysztof Duda wygrał po spektakularnej ofierze hetmana. Tam ta partia rozgrywana była dokładnie takimi samymi posunięciami. Janek decydował się tam na granie, jeśli dobrze pamiętam, ruchu goniec E3 w tym momencie, albo w tym momencie chyba grał goniec E3. Natomiast tutaj troszkę inny kierunek Firouzji, A3 i po goniec A5, A4. Tak też można grać, to jest dość chytre posunięcie. Goniec na polu A5 stoi w niektórych wariantach gorzej niż na B4 i właśnie taka była tutaj myśl Firouzji. Czarne odpowiedziały ruchem A6 i taka lekko zaskakująca, myślę nawet dla Mamedjarowa, droga, bo nie ustawiał, przynajmniej nie od razu, gońca na E3 Firouzja, tylko zagrał goniec E2, troszeczkę inna myśl, troszeczkę inny kierunek. I to był pierwszy moment, kiedy Mamedjarow się troszkę zamyślił, zagrał skoczek FD7, co było dobrym ruchem, a białe odpowiedziały ruchem goniec E3. I tu ciekawy moment, bo wielu zawodników raczej kierowałoby się w kierunku końcówki, grając skoczek E5, D5, hetman D1, wieża D1.
Skoczek D7 na przykład F4, ale po pierwsze nie wiadomo, czy ta końcówka jest dobra, no a po drugie jest to końcówka, która tutaj no nie byłaby prawdopodobnie aż tak emocjonująca, jak była ta partia, a Mamedjarow lubi powalczyć, on zdecydował się zachować hetmany, gra C6 i mamy bardzo nietypową sytuację na szachownicy, po skoczek D7, skoczek D7. Białe mają bardzo mocne centrum, wydaje się, że takie centrum jak marzenie, kontrolowane są wszystkie kluczowe pola, materialna równowaga, no ale okazuje się, że pomimo tego czarne wcale nie stoją źle, mają tutaj czasami jakieś możliwości walki na skrzydle hetmańskim, mogą naciskać na pionka D4 i pozycja jest prawdopodobnie zrównoważona. Krótka roszada, hetman goniec B7 i teraz było pytanie, co robić białymi. Chciałoby się gdzieś przesunąć hetmana, żeby potem na przykład wrzucić wieżę do centrum. Niewykluczone, że najlepsze było hetman C2, żeby profilaktycznie walczyć z ruchem F5, ale prawdopodobnie Firouzja nie był do końca pewien, co chcą czarny. Zagrał więc hetman E1, może zerkając w kierunku hetman F2, może w kierunku wieża D1, może w kierunku hetman G3, bo hetman na G3 też by stał nieźle. A Mamedjarow odpowiedział na to kapitalnym, bardzo silnym ruchem F5, bo teraz napoczyna troszeczkę tą solidną strukturę przeciwnika. Jeżeli białe nie reagują, no to można nawet rozpatrywać bicie, można też ruch F4 rozpatrywać, a na E5 tu już nie ma wątpliwości, przepychamy, skaczemy skoczkiem na pole B6, zaraz na pole D5. Czarne stałyby tutaj lepiej. Zauważmy, że jak tylko te pionki się przesuwają, już nie kontrolują kluczowych pól, skoczek od razu wskakuje na D5 i czarne przechwytują inicjatywę. Także po F5 nastąpiło bicie, wieża bije F5, no ale teraz też widzimy, że czarne się cieszą, struktura białych, zwłaszcza pionek na D4, nie jest mocarna i no, jeśli oceniamy, kto wyszedł z debiutu lepiej, no to są to czarne. Dalej było goniec D1, zmyślny ruch, żeby gońca przestawić na lepszą pozycję, wieża F7, hetman G3, skoczek F6 i goniec C2. I tu bardzo ciekawy moment, bo wydaje się, że czarne powinny stać w miarę dobrze, ale to jest bardzo nietypowa pozycja. W takich sytuacjach bardzo ciężko o określenie kierunku gry i no, nie zagrał dobrego posunięcia teraz Mamedjarow, ale tak jeden jak i drugi, oczywiście ja to mówię tylko dlatego, że gdzieś to sprawdziłem z komputerem, się tutaj pomylił. Optymalne było B4, które myślę, że obaj liczyli, skoczek E4, B3, goniec B1 i sądzę, że Mamedjarow nie zdecydował się na to, bo nie widział konkretów, a wydawało mu się, że zaraz skoczek przyjdzie na C5 bądź na G5. Do skoczek E4 mógł nie być przekonany, no bo nagle goniec E4 wyskakuje i dlaczego ta pozycja ma być taka dobra. Okazuje się, że można zagrać C5 i na D5 jakieś C3, no ale to są właśnie, jak mówię, konkrety, które gdzieś tam widzi komputer, a zawodnik może być do tego nieprzekonany, także no nie chciał tego ruchu B4 tutaj grać Mamedjarow, bo po prostu nie był pewien, jak oceniać tę pozycję, w którym kierunku tutaj iść i co dalej robić. Dlatego zagrał skoczek D5, który wygląda zdrowo, ale gdyby białe po prostu pobiły, to czarne nie mają specjalnie dobrych perspektyw. Okazuje się, że nam hetman D5 jest po prostu, a bije B5 wisi tutaj, nie można odbić z uwagi na wieżę A5, taka mała taktyka, bardzo przyjemna zresztą, trzeba się zasłonić i bijemy, więc po biciu na D5 trzeba odbić pionkiem. Na co następuje bardzo kąśliwe, można być może wtrącić bicie, ale generalnie chodzi o ruch hetman H3 na H6. No H6 właściwie nie chcemy grać czarnymi, bo osłabiamy pola. No, przekonany jestem, że obaj spodziewali się, że czarne powinny tu zagrać G6, no ale wtedy F4, F5. Zaczyna się bardzo nieprzyjemna gra ze strony białych, które mogą realnie postawić tutaj czarnym duże problemy. Czarne mają oczywiście przewagę jakąś na skrzydle hetmańskim, można nawet zagrać B4 i próbować atakować, no ale w praktyce zawsze łatwiej atakować na króla, a do tego białe mogą tu być zwyczajnie szybsze, choć pozycja jest bardzo konkretna i trzeba tutaj to bardzo dokładnie sprawdzać, to był to prawidłowy kierunek gry. Nastąpiło jednak po skoczek D5 posunięcie goniec G5 i teraz na długi czas czarne przechwytują inicjatywę w tej partii. Hetman B6, atakowany jest pionek, nastąpiło hetman H4, żeby tego pionka obronić. H6, tutaj oczywiście mówiłem wcześniej, że osłabianie tej przekątnej jest ryzykowne, ale Mamedjarow po pierwsze lubi ryzyko, a po drugie widzi, że to robi stępem i też zajęcie pól przy królu będzie trudne na tej przekątnej. Goniec D2, skoczek B4, też bardzo ładny ruch, ogranicza możliwości przeciwnika, atakuje gońca, goniec poszedł na G6 po to, żeby osłabić strukturę przeciwnika, żeby ta wieża troszkę gorzej stała. Czy to jest przydatne, czy nie, czy to jest istotne, czy nie, nie wiadomo, ale wygląda to bardzo ciekawie. Przede wszystkim otwarta jest ta przekątna, gdzieś zwiększa to zasób możliwości taktycznych białych. Goniec odszedł na B1 i teraz skoczek na D3. To bardzo dobrze uzasadnia sens gry Mamedjarowa. On zagrał H6, bo widział, że zneutralizuje tego gońca, że ta przekątna nie będzie słaba. No i gołym okiem widzimy, że czarne może nie triumfują, ale ich strategia jest na pewno prawidłowa. Stoją tutaj przyjemniej, stoją lepiej, może nawet dużo lepiej. Osłabiony pionek D4, za chwilkę wieża D8. Są problemy, nie wiadomo jak walczyć ze skoczkiem, a czarne o krok od jeszcze większych jakichś ambitnych planów. Nastąpiło goniec E3. Tutaj Mamedjarow się dwa razy nie zastanawiał, uznał, że jego goniec jest słabą figurą, Skoczek natomiast ma perspektywy, także ta wymiana pomimo wzmocnienia pionka D4 ma sens. Do tego mamy kontynuację nacisku, czyli wieża E8, wisi goniec. Według komputera można tutaj pobić, ale sprowadza się to do jakichś niuansów taktycznych, jak to w przypadku komputera, że gramy wieża E1 i grozimy w ogóle biciem na H6, które może się zmaterializować nawet po wieża E6 i tutaj właśnie goniec H6, taki no, kompletnie nieoczekiwany niuans taktyczny. Chodzi o to, że po różnych biciach po prostu jesteśmy w stanie białymi tę partię zremisować za pomocą wiecznego szacha. Także prawdopodobnie tak trzeba było zagrać. Firouzja tego nie widział, zagrał goniec F2. No i po skoczek F4, które nastąpiło, białe stoją na krawędzi porażki. Figury czarnych są dużo aktywniejsze, skoczek stoi przy królu, to jest zawsze duże zagrożenie, każdorazowo trzeba się liczyć ze skoczek G2, ze skoczek E2, które mogłoby skutkować zdobyciem piona. Pozycja jest naprawdę bardzo zła. Król H1. I tutaj dochodzi do bardzo ciekawej, a zarazem dziwnej rzeczy. Często w partiach, no właściwie zawodników dowolnego poziomu, jak ktoś przyczepi się do jakiejś idei, to nie może się od niej odczepić i traci zdrowy rozsądek. I tutaj zdrowy rozsądek stracił Mamedjarow, który no, gdzieś tam stał w tej partii może trochę gorzej, gdzieś tam stał troszkę lepiej, a teraz stoi wyraźnie lepiej i właściwie ma bardzo dużo możliwości. Pierwszą rzeczą, którą chcemy rozpatrywać, to jest oczywiście G5, bo hetman ma mało ruchów. No i na pewno Mamedjarow to sprawdzał, ale nie był może przekonany. A tutaj naprawdę wiele fajnych rzeczy się dzieje. Po hetman G3 w ogóle jest kosmiczny wariant skoczek E2. Hetman jest zaatakowany. No nie bardzo chcemy tym hetmanem iść na pole H3, bo za chwilę czy to goniec nas zaatakuje, czy po prostu ten hetman stoi dziwacznie. Według komputera w ogóle najlepszym ruchem jest hetman na E5, co jest jakimś no, niesamowitym motywem. Chodzi o to, że na bicie nagle atakujemy wieżę i być może jesteśmy w stanie tę pozycję obronić. Dwie wieże za hetmana, a jeżeli hetman odchodzi, to hetman C5. No ale widzimy, że to jest bardzo ekwilibrystyczne wszystko. Natomiast niewykluczone, i to akurat wskazuje komputer, że najlepsze było hetman D8, po prostu utrzymując napięcie, gdzieś grożąc G5, można to przygotować ruchem jeszcze goniec C8, żeby tego gońca przestawić na troszkę lepszą pozycję. Białe stoją tutaj w parterze, nie mają specjalnie możliwości poprawiania swojej pozycji. Natomiast Mamedjarow gra C5 i rzuca wszystko na jedną kartę. Chce tutaj skomplikować wydarzenia na szachownicy, bo pokłada nadzieję w ruchu skoczek G2. I tu bardzo ciekawe rzeczy. Tak naprawdę myślę, że Firouzja kupił ten blef, bo nie zdecydował się na bicie. A to bicie już teraz było możliwe.
Wszystko sprowadza się do pozycji, która i tak stanęła w partii, czyli hetman C6. No można tutaj wtrącić, to bicie nie ma znaczenia. Motyw, który jest główny, to jest goniec D4. Czarne muszą skoczek G2, to jest ich główna idea. I teraz hetman G3 nie bijemy, bo na bicie oczywiście wieża F3 i tutaj już czarne wygrywają. To jest ich koncepcja, na którą celują. Natomiast jest hetman G3 i okazuje się, że nie ma następstw, że nie mamy tutaj nic, bo nie możemy ruszyć wieżą z uwagi na prostego mata. Zresztą być może są jakieś inne posunięcia. Nie wiem, co umknęło tutaj Mamedjarowowi. Oczywiście to nie jest przegrana pozycja czarnych. Można tu zagrać skoczek F4, goniec bije F6, hetman F6. Mamy jakoś mniej, ale ten skoczek jest naprawdę potężny i rekompensata prawdopodobnie wystarcza do uratowania tej partii, może nawet do postawienia praktycznych problemów przeciwnikowi, ale nie jest to wygrana pozycja, natomiast pokazuje to, że C5 było kompletnie nietrafione, bo w głównej linii czarne za chwilkę będą musiały się bronić. Jednak Firouzja się tego przestraszył, to znaczy zagrał AB, AB i znowu mógł zbić, nie zrobił tego, zagrał hetmanem na G3. No i teraz rzecz jest dla mnie niewytłumaczalna, bo znowu czarne mają pozycję naprawdę bardzo obiecującą, mają szereg dobrych ruchów i Mamedjarow, mając jeszcze 19 minut na 12 ruchów, mógł tutaj spokojnie doliczyć się do dużo lepszej pozycji niż dostał, bo dostał od razu bardzo złą. Można było zagrać po prostu skoczek E2, atakując hetmana. Ten hetman prawdopodobnie musi zagrać na G4. Wtedy w najgorszym razie możemy zbić, zbić i właściwie nic nie robić. To znaczy pozycyjnie stoimy bardzo dobrze. Można tak jak dość typowo postawić gońca na polu D5, zablokować gońca, zablokować pionka, a zarazem gońca, szykować marsz swoimi pionami. No pozycja jest po prostu może nie marzenie, ale jest no niemal wygrana. I no, ciężko zrozumieć, dlaczego nie, znaczy zrozumieć to zrozumiemy, ale mimo wszystko bardzo dziwne jest, że nie był w stanie się tutaj przekonać, bo to właściwie o to chodzi, przekonać się, że ta linia wcale nie jest optymalna, bo Mamedjarow Szachrijar tutaj nie był w stanie powiedzieć sobie, że to skoczek G2 nie wygrywa. On ten motyw widział, to był jego plan, on sobie mówi, ja to widziałem, ja w tym kierunku pójdę i nie było takiego otrzeźwienia. Zdecydował się w to iść troszkę, nie wiem czy na czuja, czy jaka była przyczyna, ale to nie wygrywa. DC5, hetman C6, goniec D4, stanęło to, co mogło stanąć już po ruchu C5 i białe się tutaj bronią, właściwie nawet już przechwytują. Jeszcze w tym momencie, bo już analizowaliśmy tę pozycję, czarne mogły, absolutnie miały tutaj narzędzia, żeby powalczyć, czyli trzeba było zagrać skoczek F4, oddać jakość i grać tę pozycję, która moim zdaniem w praktyce w ogóle nie jest lepsza dla białych, a zamiast tego Mamedjarow spanikował, zagrał skoczek E3.
No i tę partię przegrał bardzo łatwo. Wieża F2, po prostu wieża odeszła, groźby pozostają, a czarne nie mogą się specjalnie ruszyć. Wieża cały czas jest przywiązana, bo musi przesłaniać pole G7, czyli wieża F3 nie działa. I tak naprawdę pozycja się rozsypuje. Nastąpiło jeszcze skoczek D1 z groźbą tutaj dania szacha, ale dość dobrze wieża G2 znalazł Firouzja. Grozi matem w jednym ruchu, przy okazji goniec może się zasłonić i czarne po prostu przegrywają. G5, goniec E4, bardzo ładny ruch. Teraz okazuje się, że po biciu gramy goniec F6, nie FE4, moi drodzy, bo wiele osób by automatycznie odbiło i potem musiało się poddać, bo oczywiście na wieża G1 jest hetman E4, a na goniec G1 pewnie sporo ruchów jest dobrych, nawet hetman E4, ale jeszcze szybszy jest skoczek na F2 i tę partię po prostu wygrywamy. Także nie FE4, tylko goniec bije F6, hetman broni pola na E1, nie ma tutaj szacha, a kluczowe jest też to, że hetman zerka na pole B8 i właśnie po wieża E3, wieża D1, wieża F3, mamy hetman B8, szach, bardzo istotne posunięcie. Teraz goniec oczywiście jak się przesłoni, no to nie ma tu już żadnych motywów taktycznych, mamy po prostu wieżę więcej białymi, a na król H7 po prostu jedziemy za królem, tym hetmanem. Jak król przechodzi na linię F, to czarne tracą swoją jedyną groźbę, jaką jest wieża F1, bo teraz wieża F1 już każdorazowo bijemy i jest szach na króla, także możemy po prostu odejść gońcem albo zrobić cokolwiek innego i wygrywamy. Natomiast na król H5 jest mat w dwa posunięcia, niezbyt złożony zresztą. W partii było jeszcze król F7, białe odpowiedziały goniec F4, goniec D4 i znowu linia F jest odsłonięta, król nie jest niczym przesłonięty, po wieża F1 po prostu bijemy, dajemy szacha i czarne nie są w stanie wstawić mata na polu G2. Nastąpiło jeszcze wieża F4, wieża D2, takie ładne posunięcie, wydaje się, że przeaczamy szacha, ale potem jest goniec G1, nic się nie dzieje. Jeszcze z rozpędu zagrał tutaj Mamedjarow hetman F3, H3, hetman H3 i tutaj nie czekając na odpowiedź przeciwnika poddał się po król G1, nic absolutnie się nie dzieje. Można oczywiście było jeszcze pobić, ale ta pozycja jest przegrana właściwie bez większego problemu. Wieża G2, potem podchodzimy hetmanem z szachami, konsolidujemy się i wygrywamy. Także w ten sposób partia się zakończyła. Dużo tutaj było dziwnych rzeczy, ale mogliśmy poczuć się trochę jak zawodnicy z czołówki światowej. Ja sam miałem wiele takich pojedynków, w których zobaczyłem jakąś ideę i nie mogłem się powstrzymać przed jej realizacją. Tutaj było podobnie. Mamedjarow fajnie rozgrywał tę partię, nie bezbłędnie, gdzieś tam ryzykując, gdzieś grając podejrzanie, ale z ciągiem na bramkę. No i kiedy dostał już przewagę, nie powstrzymał się, chciał tę partię wygrać w stylu kombinacyjnym, a tam wdarły się jakieś przeoczenia i Firouzja w tej nieoczekiwanej, zmiennej partii okazał się lepszy. To tyle na dziś. Zachęcam do podnoszenia łapki w górę, do subskrybowania kanału i mam nadzieję zobaczymy się przy okazji kolejnych materiałów. Trzymajcie się. Cześć.